Wybrałeś już kierunek studiów?
Tak, logistykę na ASBOJ.
Ja też.
No tak, ty to w pakowaniu jesteś najlepszy, co? Pomożesz mi zapakować auto na wakacje?
Spoko, nie ma problemu.
Na kierunku logistyka, oprócz tego, że nauczysz się, jak pakować auto, zdobędziesz specjalistyczną wiedzę niezbędną na współczesnym rynku pracy.
Po ukończeniu studiów na kierunku logistyka w Akademii Sztuki Wojennej dostałam fantastyczną pracę w firmie Abacus Logistics. Spełniłam swoje marzenia. Spełnisz je i ty.
Ja też.